Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z serią ponadczasowe ubrania, a będzie to Pantera. <laughs> Print Pantery, słuchajcie, był modny już w latach dwudziestych przedwojennych. Ciągle w modzie wraca Pantera. Co sezon projektanci pokazują nowe oblicze Pantery. Ja Panterę bardzo lubię. Tutaj na sobie teraz mam fajną bluzkę Zary, taką zwiewną, zawiązywaną tutaj z Pantery. Pantera może mieć różne swoje oblicze, ten print właśnie może różnie wyglądać. Na przykład może być na opaskach Pantera, może być też na szpilkach Pantera. Ja tutaj chcę Wam pokazać moje ubrania w panterkę. Tutaj mam taki kombinezon Zary, który fajnie wygląda do czarnych balerinek. Print Pantery bardzo fajnie nosi na sobie modelka Kate Moss i bardzo nowocześnie łączy ten print Pantery. Fajnie nosi takie ala bluzki do czarnych rurek, do krótkich czarnych spodenek, balerinek. Fajnie nosi w Panterę płaszcze różne, kurtki, właśnie z takim pazurem i nowoczesnością Kate Moss, Kate Moss nosi tą Panterę. Tutaj mam fajną też Zary, to będą wszystkie rzeczy, tak się akurat <laughs> złożyło z Zary. Tunikę w panterkę i to już jest trochę inny rodzaj panterki. Więc widzicie, pantera nie jest nudna i może mieć właśnie ten print różne swoje oblicza. I ostatnia rzecz, którą ubóstwiam, to garnitur w panterę, o którym mówiłam też w serii ponadczasowe ubrania o garniturach. Piękny print pantery. Zarze się udało stworzyć coś bardzo ładnego. Do tego takie spodnie zakończone mankietami. Więc słuchajcie, pantera jest ponadczasowa. Tutaj do tego garnituru jakieś czarne topy. Tutaj do tej bluzki akurat mogę nosić i czarne spodnie, i białe spodnie. Będzie fajnie na lato wyglądać z szerokimi białymi spodniami czy kremowymi. I mini czarna spódniczka, i tak jak Kate Moss czarne shorty. Pantera jest ponadczasowa.
mm, uniwersalna, dodaje trochę drapieżności i ważne też, żeby materiał, z którego ta pantera jest zrobiona, nie był tandetny, żeby był fajny jakościowo i żeby to było dobre odszycie i żeby print tej pantery był po prostu ładny. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy lubicie rzeczy w panterę, a może lubicie bardziej print węża lub zebry. Ja powiem Wam, że lubię i print pantery, i węża, i zebry. I zauważyłam jednak, że najwięcej rzeczy chyba mam właśnie w panterkę, którą ubóstwiam, ponieważ no to są takie właśnie beże w tej panterze. I słuchajcie, już ludzie pierwotni nawet na siebie ubierali właśnie <laughs> skóry właśnie w takie centki. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Cześć!